Cześć kochani! Tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj czas na kolejną paletę z Glam Shopu, czyli Kosmiczne pieczarki. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki makijaż powstanie tak chłodną paletą, koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Paleta jest kartonowa, ma lusterko, które można swobodnie odgiąć, ma 3 maty, jeden mat z drobinami, jeden turbopigment i 4 błyski. Paleta jest w chłodnych kolorach. Szczerze mówiąc, nie planowałam jej kupować, no ale jak stwierdziłam, biorę zestaw, no to biorę zestaw. I muszę powiedzieć, że jest to najbardziej intrygująca paleta, ponieważ na żywo wygląda o niebo lepiej niż na zdjęciach. No jestem bardzo ciekawa, jaki makijaż mi nią wyjdzie. Zacznę od pędzla O102 i odcienia mleczak i nałożenie go pod łuk brwiowy. Oczywiście zacznę jedno oko w kamerze, drugie poza kamerą, tak jak zawsze. Cień jest bardzo dobrze napigmentowany, równo się nakłada. Trochę sypie się w palecie. Następnie przejdę do takiego puchacza, jest to O15 z Glam Shopu i nałożę sobie ponad załamanie powieki cień mglisty. Jest to taki chłodny szaro-brąz. Cień nałożył się bardzo równo, jest takim ładnym odcieniem szarości. Teraz przejdę do takiego puchatego, ale lekko spłaszczonego pędzla. Jest to Hakuro J770 i nałożę cień Malwa w załamanie powieki. Teraz wezmę taki spłaszczony pędzel, to jest z setu kakaowego i wezmę zimny cekin, nałożę na środek powieki. To jest właśnie ten mat z drobinami. Ma bardzo fajny kolor.
Oczywiście turbo zimny, ale bardzo ciekawie się prezentuje. Od razu go też nałożę na dolną powiekę. Teraz przejdę do takiego kuleczkowego pędzla. Jest to Hakuro J508 i w zewnętrzny kącik nałożę cień toksyczny. Jest to cień błyszczący. Nakładam go też w samo załamanie powieki, żeby trochę przyciemnić ten makijaż. Też wezmę zewnętrzny dolny kącik tym kolorem. Bardzo mi się ten kolor podoba, to jest taki typowy stalowy kolor, no śliczny jest. Jak aż tak chłodnych kolorów zwykle nie lubię, to ten jest naprawdę bardzo ładny. Teraz przejdę do takiego spłaszczonego pędzla. Jest to pędzel z setu z AliExpress, który prezentowałam Wam kilka filmów temu i nałożę wewnętrzny kącik i na środek powieki cień Kometa, jako taką bazę. O, ten makijaż będzie na pewno bardzo błyszczący. Ma trochę takiego złotego poblasku, więc trochę mi daje ciepła, mimo że to i tak jest chłodny cień, to daje mi trochę ciepła na powiekę. Bardzo fajnie się nakłada, mięciutko. Ale jeszcze na środek powieki nałożę pędzlem O1 cień Matrix. Piaskowo-szary. No ciężko jest określać w ogóle te kolory. Wrócę sobie do toksycznego. I na dolną powiekę nałożę takim krótkim pędzlem, to jest właśnie pędzel z setu z AliExpress, pieczarę. No ten jest bardzo zimny. To jest też z takich właśnie stylu bardzo stalowych kolorów. No i na pędzel z O100 nałożę trójak w wewnętrzny kącik. To co, zrobię drugie oko poza kamerą, wytuszuję rzęsy, może przykleję sztuczne i wrócę do Was na podsumowanie.
Kochani, mamy to. Jak mi się pracowało z paletą Kosmiczne Pieczarki? Bardzo dobre, że jest to ta formulacja, którą znamy i kochamy, czyli miękkie, fajnie napigmentowane cienie. Mleczak jest bardzo chłodnym beżem, co tutaj widać, jak mam ciepły podkład i ten chłodny cień, no to jest trochę to odcięcie, ale mi się podoba. Następnie mglisty i malwa, bardzo fajne, chłodne, szaro-brązy, bardzo ładnie się rozprowadzają na powiece. Nie było absolutnie żadnego problemu, żeby to rozblendować, nie robiły plam, ekstra. Zimny cekin. Tego cienia właściwie w tej chwili nie widać, bo widzieliście, że go położyłam jako taki bazowy pod późniejsze błyski, ale ten cień będzie idealny na makijaże jednym cieniem na dzień, bo on ma po prostu piękny, neutralny kolor i te subtelne drobinki, że jest to coś, co można spokojnie nałożyć do biura i nikt się nie do mnie przyczepi.
Jeżeli chodzi o Kometę i Matrix, mają taki złoty, chłodny złoty podton. Mi to średnio pasuje, ale wiem, że inni mogą to lubić. Zresztą podobny do tego cienia Kometa był w palecie Musisz to mieć, którym też nakładałam i też bardzo lubię, ale jeżeli mam wybierać już chłodne kolory, no to chłodne, chłodne, nie? Kolejnym moim ulubionym cieniem z tej palety po zimnym cekinu będzie na pewno Trójak. Jezu, jak on się błyszczy w tych kącikach. No tutaj go trochę jeszcze zakryłam tą kreską i tak dalej, ale cudo. No i Toksyczny też jest moim ulubieńcem. Mimo że on się mało błyszczy w stosunku na przykład do Pieczary czy Trójaka, ale naprawdę podoba mi się, jak się z nim pracowało, że fajnie się przyciemnił makijaż, a nie zrobił mi Armagedonu. Pieczara jest fajnym, ciekawym bardzo odcieniem. Ciężko go zakwalifikować, bo to ani nie jest szary, ani nie jest stalowy, no taki pieczarkowy, to jest najbardziej adekwatna nazwa. W ogóle, jeżeli chodzi o nazwę, dużo osób sobie żartuje, Hania naprawdę nazwała paletę grzybem? Serio? Posłuchajcie, to ma swoją przyczynę. Jednym z pierwszych kultowych cieni, jakie powstały w Glam Shopie, była właśnie kosmiczna pieczarka, czyli właśnie taki szaro-stalowy, pieczarkowy kolor, który był bestsellerem i dlatego właśnie na cześć tego cienia powstała właśnie paleta cała Kosmiczne pieczarki. Ja jestem tą paletą oczarowana, nie planowałam jej kupić, a nie żałuję, naprawdę nie żałuję, jest cudowna. Jeżeli chodzi o inne kosmetyki, których dzisiaj używałam, no to wiadomo, rzęsy standardowo, dwa tusze, Gosh Catchy Eye Drama oraz Estée Lauder Supreme Sumptuous Extreme. Na linii wodnej mam oczywiście kredkę z Puro Bio, którą kocham, uwielbiam. Brwi zrobiłam oczywiście za pomocą kredki z Glam Shopu. I kredka z Glam Shopu to jest trójeczka i dołożyłam trochę żelu z Golden Rose. Korektor Eveline, bardzo dobrze kryjący, a nie aż tak przesuszający jak L'Oreal Infallible, więc super, bardzo go lubię. Rzęsy przykleiłam na klej Life. Sposób na niego to jest namalować sobie nim kreskę jak eyelinerem, chwileczkę odczekać i przykleić do tego rzęsy. Wszystko się na to przykleić. Naprawdę jest rewelacyjny, uwielbiam, a kosztuje w Super-Pharmie około 16 zł. Jeżeli chodzi o rzęsy, no to to są glamshopowe rzęsy model Flirt, czyli jak widzicie bardzo okazałe, no ale ja te trzy ostatnie kępki odcinam, żeby właśnie tworzyć taki efekt. No, No one są jednak spektakularne te rzęsy, no są duże, ale ja tak, jak już przyklejam sztuczne rzęsy, to niech to będzie widać po prostu. Jak się mam już czymś dodatkowy krok dokładać makijażu, to niech to będzie widać. Ja się w takich rzęsach czuję dobrze. One nie są dla mnie ciężkie, nie są sztywne, bo tak jak wspominam, ja sobie je skracam, więc idealnie mi pasują do kształtu oka, uwielbiam je. No i jeżeli chodzi o pomadkę, no to Maybelline Stay Matte Ink w kolorze 50. Uwielbiam ten kolor taki, no jest trochę taki wampirzy, bym powiedziała, więc jak szukacie pomadki, która wytrzyma całe Halloween, to są pomadki, które się kocha albo nienawidzi, bo jeżeli chodzi o nakładanie ich, no to są często suche, też czasem się pojawia to odcięcie. Ja mam taki sposób, że nakładam i na samym końcu na tej linii po prostu biorę, jeszcze dokładam i wtedy wszystko ładnie mi się utrzymuje. One się nie odbijają na szklankach, więc to bardzo w nich lubię. No są po prostu mega, mega trwałe. Ja lubię zrobić makijaż i potem o nim nie myśleć, że muszę coś jeszcze poprawić i to mi to sprawdza się. No jeżeli chodzi o konturowanie, no to oczywiście Aksamit, Aksamit Plus, miękki puder pod oczy, bronzer ten najnowszy, który wyszedł, tutaj mam klasyka w numerze 1. Użyłam różu, to jest Panna Młoda i calineczka, sobie je razem zmieszałam, bo ta calineczka jest bardzo chłodna, więc trochę mi to ochłodziło. No i też ze względu na te różowe, chłodne tony wzięłam, zastosowałam dzisiaj jako rozświetlacz rozświetlicę. To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał, że miło spędziliście ze mną czas. No i została nam eteryczna. Czekajcie, niebawem się pojawi. A ja Was ściskam mocno. Trzymajcie się i do zobaczenia. A, i jeszcze jedno. Ta frotka to jest z Heritage Cosmetics. Ona jest jedwabna i jest... Oh. Mam trzy. Mam białą, srebrną i czarną i uważam, że to był naprawdę super zakup. A tak ciu. Kosmetycznym nie powinnam mówić o włosowych, ale ciu. <laughs> Trzymajcie się ciepło i pa pa.